No, ranek, poranek. Zawijam się stąd. Idę oddać moplika. How much you selling this? How much, how much? Money, money, money. Wszystko money, money. Pewnie w chuj hajsu, stary. Ci tu kasują jak w dworze. W dzisiejszym programie wkręciłem się do ziomalki, pożyczyłem od niej talerz i będę jadł te jedzenie. I kupiłem oczywiście wodę, żeby nie siedzieć trochę tak po suchu, nie? Fajne. I tak to wygląda. Keto jedzenie. Wchodzę na keto, stary, koniec opieprzania się. To jest dobre, jakie fajne. Yeah. Jakiś geniusz to robi. This is very good. High quality. To się nazywa być talentem. Jakie fajne. Wow, this is very good. I like it. Like this, yeah? Thank you so much. Fantastico.
ผมแดงเนาะ
Ale ja. No i tak 6 godzin. Ja to życie, stary. To jest autobus Snoopa Dogga, kurwa, stary, tak skaczemy całą drogę. No, siemano, przerwa na szczocha, że tak powiem. W ogóle przerwa na każdy, kto co lubi. Tak wygląda autobus, a to jest pan kierowiec. Yo man, you drive very good. Di, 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 good driver, yeah. <laughs> Gość zapierdala tym, stary, jak wariat, kurwa. Cały czas na lewym i tiry wyprzedza. O, taki tir jak tam leci, co nie? Ale sekret jest w tym, albo może nie sekret, że są takie, kurwa, dziury. No jak on to wyprzedza, to musi bang w tą dziurę zajebać, nie? No i stary, tak wytrzęsieni są wszyscy, ale to jest normalka. Nikt nie marudzi, wszyscy się cieszą, po prostu każdy się cieszy z życia. Żadnych grymasów, fochów, nie ma takiego czegoś. W tym kraju to nie istnieje. Yo. La bomba, la fiesta. Coś w tym rodzaju, nie? Ja w ogóle chodzę i rozmawiam sobie do kamery, to już jest normalne, nawet się na mnie nikt nie gapi.
Koniec przerwy. Is your shoes? This one? <laughs> Is your shoe? Too small. Oh la la. <laughs> Ktoś zgubił buta. Koniec przerwy. Zawrócamy dalej, nie ma się co pieprzać. Przerwa na la toaleta. Tutaj dziewczyny nie wiedzą, gdzie mają iść. Ja bym tam nie szedł, tam jest wąż zaskrobnik. Najlepiej sika się przy autobusie. <laughs> Yo. Nice. Witam w programie Daleko jeszcze. Yo. Nice view. Dang, dang, dang. Ale widoczki, stary. Nie wiem, czy to widać, ale tam daleko jakiś gościu, kurwa, jeździ traktorem wodnym. <laughs> Yo. Hola. Wracamy na szlak.
Có những lần em chưa thật với anh, anh biết đấy nhưng anh không hờn dỗi. Có lẽ vì anh cũng từng non nớt, từng vô tâm nói dối em đôi lần. Trái tim người đã trao trọn với anh, nhưng đôi lúc cũng si mê người khác. Anh biết mà trái tim nhiều.
Ulala! No problemo, no problemo. <laughs> Nic się nie dzieje, gościu tankuje koła.
Good
Yeah.
Yeah?
Good ventilation.
Yeah.
<laughs> 30. 30! <laughs> Ale mnie tu kasują. 20. 20? 20 is not enough. 24. Is okay?
24.
30. You crazy. I give you 26.
ບໍ່ ບໍ່
26. 27. Is okay?
ໂອເຄ.
Yeah, thank you. <laughs> No i tak właśnie będę miał dzisiaj kolację. No i wygląda na to, że chyba jest dojechane.
Dobra, teraz hotel, trzeba zabukować jakiś hotel i można lecieć dalej. Jo. It's okay everything, nie?
Yeah, passport.
Passport.
Yes.
Ooh. I show you.
Đầy mỡ quá. Yeah, okay.
Nice. Ooh.
Number 5.
Oh, fantastico.
Yeah.
Do you have locker?
Yeah, in first floor.
Yes, I go with you, okay? I need the locker as well. So this is my bed, yeah? On the bottom?
Number 5, yeah.
Down, yeah?
The bed number 5.
Fantastic.